Witam. Wiele osób lub firm, które coś wytwarzają, starają się swoje wyroby jakoś oznaczać. Najczęściej jest to logo. Jeżeli są to znane firmy, to od razu po logo wiemy, o co chodzi, ale też jeżeli tak jak majsterkowicze na przykład coś zrobimy sensownego, co nam się podoba, to też chcemy to jakoś oznaczyć. I logo możemy stosować poprzez różne sposoby, na przykład stosować jakieś napisy albo na przykład w formie znaczków gotowych. Można zamówić z metalu lub z tworzywa i nalepiać czy naklejać na swoje wyroby. Można też to uzyskać poprzez jakieś grawerowanie chemiczne lub laserowe, czy wypalanie stemplem. Ja stosuję właśnie wypalanie stemplem. Zamówiłem sobie w firmie zajmującej się produkowaniem takich rzeczy taki stempel do wypalania. On początkowo był wkręcany w taką kolbę lutowniczą. No niestety ta kolba miała za słabą moc, jak się okazało, i nie była w stanie mi tego stempla odpowiednio nagrzać, więc już na razie stosuję to w ten sposób, że rozgrzewam na gazie. I robię sobie takie krążki ze swoim logo. To są inicjały akurat. I wycinam te krążki w takim kawałku drewna, to jest jawor. I po prostu taką otwornicą wycinam tutaj krążki, to zaraz pokażę. A potem w tym wyrobie, który chcę oznaczyć, nawiercam niezbyt głęboki otwór na 3-4 mm i to swoje logo w ten otwór potem wklejam. To robię, mógłbym to od razu wypalać na gotowym wyrobie, ale problem jest taki, że jeżeli za słabo nagrzejemy ten stempel i go przyłożymy, no to może nam się słabo wypalić i drugi raz już tego nie poprawimy, bo nie da rady trafić w to samo miejsce. Z kolei jeżeli za mocno jest rozgrzany, no to wypalimy i ten znak jest bardzo mocno wypalony, spalony, też trudno potem te wypalenia usuwać. Dlatego sobie zrobiłem taki przyrząd pomocniczy, po prostu w deseczce wywierciłem, w takiej deseczce wywierciłem trzy otwory, w którym te krążki wkładam do tych otworów. Jak już je włożę, to potem po prostu rozgrzany stempel najpierw próbuję gdzieś na jakimś innym materiale, potem już tutaj wypalam w tym gotowym krążku. Dzięki tym otworom tutaj wiem, że no, będzie to wypalone centralnie, tak jak powinno być. No i jeżeli się dobrze wypali, to mogę wtedy taki krążek użyć. No i to już wystarczy. To tyle odnośnie tego, jak wykonać taki właśnie krążek do sygnowania wyrobów. Załóżmy, że to jest przedmiot, który chcę sygnować, więc wywiercam w nim otwornicą taki płytki otworek na grubość 3 mm. I w ten otworek potem wklejam tą plakietkę sygnującą wyrób. Teraz jeszcze pokażę, jak wycinam krążki.
No i tu się wywierciłem na całą długość tej otwornicy. No i teraz na pilarce będę sobie te krążki wycinał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 krążków. Tu jeszcze będzie przynajmniej 3 razy można przejechać, czyli z jednego takiego kawałeczka mam około 30 takich znaczków. No i teraz jak starannie się je powypala, to będzie dość spora liczba tych znaczków do sygnowania wyrobu. No a teraz próba wypalania logo. Stempel grzeje się już na palniku gazowym. Krążki są włożone w te otwory. No i za chwilę zrobimy próbę na tym kawałku drewna, czy już można wypalać i będziemy działać.
No już jeszcze chwileczkę, trzeba poczekać, bo to drewno klonu jest troszeczkę twardsze od sosny czy świerku, ale to nie trwa długo. No oczywiście jak się często to robi, to jest o wiele łatwiej dopasować, nawet można co do minutki dobrać czas. No na razie to jest tak na chybił, na chybił trafił. Troszeczkę poobracam ten stempelek, żeby się bardziej równomiernie nagrzał. Kolejna próba. O, już idzie dobrze. Możemy spróbować. Jeden znaczek. Drugi znaczek. I trzeci znaczek. Zobaczymy, jak się wypaliły. Jeden, drugi, trzeci. No, uważam, że wszystkie trzy są dość dobrze wypalone i można będzie z nich skorzystać.